Siema, z tej strony Ziemniaczek i witam was w kolejnym odcinku z G T A. Dzisiaj nie ma Minecrafta, ponieważ mi się teraz za bardzo nie chce z tego serwera naszego nagrywać. Tego będzie teraz dwa, dwa razy G T A, później serwer i tryb jednoosobowy, bo w ogóle niż my tą, niż my ten tryb fabularny przejdziemy, no to jeszcze może trochę trwać, dlatego ja wolę teraz nagrywać sobie G T A i, i tyle. No i dzisiaj rozwiążemy sobie do końca tą zagadkę, którą mieliśmy z Mate, nie, jak on, albo jak ona się tam... Maut, albo jak ona tam się obojętnie, obojętnie jak ona się tam nazywa. Z tym panem Rafałem, Rafal Rostowski i jedziemy do tych yy, miejsc, zaznaczyłem to, czekajcie, jak to się znowu nazywa? Yy, kamieniołom, tak? Nie. No kamieniołomie. Mi się, ja tak kojarzę, grałem jeszcze sobie na innym zapisie, ja kojarzę mniej więcej gdzie to było, dlatego my tam dzisiaj jedziemy i wiem mniej więcej co zrobić. To tak na oko, to chyba, uff, to chyba gdzieś było tu. Mi się wydaje, czekajcie. Nie wiem, muszę jechać tam zobaczyć. No i tak będziemy musieć e, znaleźć, znaczy sobie otworzyć tą mapę, to i tak na to jedno i to samo wychodzi. Czekajcie, ja sobie słuchawki włączę, bo znowu zapomniałem. Ostatnio, ostatni raz miałem, a dzisiaj znowu zapomniałem moje słuchawki ubrać. Tak żebyście mieli lepszy dźwięk z gry. Dobra, my już jedziemy. Ojej, nie, ku, ku, ku. Ja nie mogę mieć radia, bo znowu YouTube będzie się przyczepiać do mnie. No fajnie. Już prawie zginąłem. To jest naprawdę mistrzostwo świata. Ja nie wiem, gdzie dokładnie teraz są ty, ten kamieniołom, tak idealnie. Ale ja wiem, że tu były misje z... z tym. O, dobra, jesteśmy w domu. To jest tu jednak. Bo tu były dojazdy, misje te z tym naziemnym, co my teraz kupili. Te misje, to, to, to było. I teraz tak. To, co czytałem w internecie, to wiem, że tu na dole będzie jakiś samochód i będzie trzeba jakby go złapać żywcem, to wtedy dostajemy dziesięć tysięcy. Można? Dziękuję. Tu gdzieś miałem, ma być niby w, gdzieś na dole jakiś samochód. I teraz nie dokładnie gdzie to ma być. To poszukamy sobie może troszeczkę. Zobacz, czy coś tu jest. No to może w dzień zrobi, może lepiej. Gdzieś na samym dole, czekajcie, czy to pasuje? To mniej więcej wygląda tutaj tak. Teraz sprawdźmy, jak wygląda tutaj w telefonie. Jak to wygląda w telefonie tutaj?
Miejsce. Tak, to będzie tu. I widzicie, zaraz nie mam misji w ogóle włączonych. To znaczy, że tu będzie tylko jak ja go znajdę. Dobra, czekajcie, ja sobie sprawdzę na telefonie, gdzie to dokładnie jest to miejsce. Dobra, proszę państwa, ja mniej więcej teraz wiem, tak, no tak na oko, gdzie to musimy podjechać, żeby go tutaj zauważyć. To jest gdzieś tutaj. W tym miejscu, tak jak widziałem na tym zdjęciu. Jak nie, to sobie jeszcze zobaczę. Musimy go znaleźć, bo ja chcę mieć, chcę coś po prostu po kolei, żeby później coś nie zapomnieć. Później znowu będzie trzeba wracać i nie będzie fajnie. A i tak musimy mapę odkryć i tyle. Dobra, tu gdzieś na, na dole niby ma być. Ja bym wolał to w dzień robić. Trochę ciemno. Ale tutaj na dole przy jakimś autobusie ma być. Czekajcie. Snajperka? Gdzie on tu jest? Czekaj sobie nawet ściągnę okulary takie przyciemniające, bo nic nie widzę. Tutaj coś, jakiś autobus? Nic nie widzę. Hmm. No nie widzę nic. Podjedziemy no w inne miejsce, może tam zauważymy coś. Na samym dole tego kamieniołomu ma tutaj być. A gdzie tu niby jest ten sam dół? To jest pytanie. O, mamy go. Mamy go.
That looks like our friend.
Czekajcie, bym musiał inaczej podjechać. Mamy go. Ja mu muszę opony przebić. Nie, co? Zbieg uciekł. O, o. Okej, to musimy to inaczej zrobić. Musimy chyba mu oponki w aucie.
Furry son of a bitch.
Yy, ten. No nie, my nie mamy pojazdu, serio. Czekajcie, my to zrobimy troszeczkę inaczej. Podkradniemy się. Gdzie on tam jest?
I want to see some credentials.
Goń. Stop.
I surrender. I surrender. Don't hurt me. Oh, that's better. Now let's go before I change my mind on the whole dead or alive.
No, chodź tu.
A ja nie mam pojazdu!
Come on, please, put the gun down now.
Nie schowie, chodź. Bo będzie jeszcze gorzej. Weźmy te samochody, które są na dole. Dostaniemy dziesięć tysięcy, aby. Chodź.
Don't do that. I won't run again, I promise.
No już, chodź tu i nie gadaj mi.
In now!
Już. Panie Ossowski. No. Będziesz widział, że się ze mną nie cwaniakuje, dobra? Ubierzmy sobie znowu te okulary przyciemniające, żeby mój wzrok nie był gorszy.
Come on, pal, don't do this. Just, just let me turn myself in, please.
Dobra.
No can do. I'm a dedicated servant of justice, my friend. Count yourself lucky I haven't trussed you in duct tape and thrown you in the trunk. Although now I've said it out loud, I kind of like the idea.
Please, they're saying I could get five years. Five years!
Whoa, whoa, hang on, remind me. What did you do again? You're giving off a sex criminal vibe.
What? No! They're just trying to charge me with check fraud, money laundering, workers' compensation fraud. It's crazy. It was just a few payroll taxes, for Christ's sake.
Ojej, oj, oj, dobrze pojechaliśmy jednak.
Okay, I'm listening now. You had me at money laundering. What's your play?
It isn't really a play. You create a shell company, take out a minimal workers' comp insurance policy, then charge subcontractors a fee to use that company as a dummy paper trail for their undocumented workers. I'm just a middleman, really.
Whoa, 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 whoa. I take it all.
No nie, serio, ja wiedziałem, że tak będzie. Policja będzie gonić, bo ten... Bo Titan się otwarczy.
Are those guys after you or me?
No ej, no to jest chamskie według mnie. Jeżeli mnie będzie policja, bo dobra, ja się poddam, no. Bo mi się nie chce z nimi się gonić. No.
Come on, let's go. Your chariot awaits, sir.
Zabijcie mnie, policja. Misja mi się odnowi. Ja czekam, ja czekam, niech mnie zabiją. Czemu oni do mnie nie strzelają, nie wiem. Strzelajcie, no. Proszę.
Out you get, chop, chop.
Strzelajcie, no. Proszę. Jeszcze jeden, no. No i git, nie będziemy musieli się z nimi yy, denerwować z tą policją najgorszą. A jeszcze raz. Schwytaj, dobra, no to jeszcze raz go schwyt... Chwytniemy.
Już? Już.
Okay, God damn it. I give up.
Chodź.
Ah, there's a good boy.
No. I jeszcze raz jedziemy. No ale naprawdę nie lubię się z policją, bo to jest naprawdę chamskie. My chcemy, żeby otworzyli bramy, nie chcemy im szlabanów psuć, a oni po prostu policja i tyle.
Come on, pal, don't do this. Just, just let me turn myself in, please.
O nie, a so, so opona poszła.
No can do. I'm a dedicated servant of justice, my friend.
Nie miałem strzelać serio.
Count yourself lucky I haven't trussed you in duct tape and thrown you in the trunk.
Dobra. Pojedziemy bez opony.
Although now I've said it out loud, I kind of like the idea.
A to tyle. Z- zabierzemy sobie inne auto przy drodze i tyle.
Please, they're saying I could get five years. Five years!
Nie błagaj, bo i tak my tobie ten nie, puś- nie puścimy.
Whoa, whoa, hang on, remind me. What did you do again? You're giving off a sex criminal vibe.
What? No! They're just trying to charge me with check fraud, money laundering, workers' compensation fraud.
No nie, ja znowu się mylę z tą drogą. Musimy, musimy zaraz auto podmienić.
It's crazy.
Takie bez oponą.
It was just a few payroll taxes, for Christ's sake.
Okay, I'm listening now. You had me at money laundering.
Dobra.
What's your play?
It isn't really a play.
Pyk.
You create a shell company, take out a minimal workers' comp insurance policy, then charge subcontractors a fee to use that company as a dummy paper trail for their undocumented workers.
Musimy gdzieś dalej y, y, wziąć jakiś samochód, bo wtedy będzie nas policja gonić. Dobra, weźmy sobie to, to autko.
I'm just a middleman, really.
Przepraszam.
Whoa, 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 whoa. I take it all back. You are officially the most boring criminal alive. No, jail's the place for you for sure. For the learning experience alone. Get in!
Who's the criminal here again?
Dobra. Mamy nowy samochód, możemy jechać. Auto z sadą.
What were you doing skulking around that quarry like a common toad anyway?
Domate.
You actually wouldn't find a toad in a quarry. It's too dry.
Whoa! Are you getting smart with me, admin criminal?
No, no, I'm sorry. I'm, I'm just really nervous.
Question my questions again, I'll slit your throat and let you gurgle the answer. Am I making myself clear?
Uh, one of the mining contractors I worked with said I could lie low there, okay? I've been sleeping in a bulldozer. You know, you're really not what I pictured. I've seen those bounty hunter shows on T V. I was expecting some washed-up eighties pro wrestler type, but you're much, much scarier.
Well, I was expecting someone much, much, much less of a pussy. I have to say, for my first bail jumper, you're a bit of a disappointment. I was hoping serial killer, maybe international drug czar, but no. <laughs> I get the payroll bandit. Pathetic.
O, o, coś mi przyszło na Facebooku, na telefonie. Ale nie będę go dzisiaj wyłączał i tyle. Jesteśmy u pani Mate. dziesięć tysięcy dostaniemy.
But you know, Roland,
It's Ralph.
How you been, Trevor? Boy, am I glad to see you. Look what you brought me.
Ugh. Your relentless sunny disposition, it always puts a pep in my step.
I aim to please. Well, witty banter completed, I'll give you my thanks. And I'll send you another file for your inspection.
Okej, dostarczono zbieg. Dobra, udało ci się dostarczyć. Dobra, jesteśmy dobrzy teraz. Zapiszmy sobie grę, żebyś później nam się coś złego nie stało. Odblokowano osiągnięcie poszukiwany żywy lub żywy lub żywy, okej. Dziwne osiągnięcie. Jeśli zróbmy jeszcze tą jedną misję fabularną, e, znaczy nie fabularną, tylko poboczną. Bo żeśmy troszeczkę stracili czasu na tym poszukiwaniu tego pana i teraz tylko jedna misja fabularna i to na dzisiaj koniec. Nie fabularna, tylko poboczna, co ja mówię, nie wiem co. Gościu, ja mam pierwszeństwo. Naprawdę ci ludzie, niektórzy nie widzą, że my jedziemy, to jest po prostu złe. My mamy pierwszeństwo, a ten nam wymusza. No to jest po prostu, to jest magia G T A. I tyle. Dobra, jesteśmy już w Sandy Shores. Jedziemy na tą misję fabularną.
Breaking news. Bloody shootout at a meth lab in Sandy Shores.
Dobra, jedziemy. I co to jest w ogóle za misja?
Wealthy residents are
Aha, będzie strzelanie. Dobra.
Hey, bud, what you do?
Nothing. What you up to, Cletus?
Uh, hunting.
What? Hunting what? Retirees?
Nah, just stuff. Windows, antenna, tires, vermin.
Ah, so that was you. Tis the season for it.
I don't give a shit about no season. <laughs>
Oh, good, huh? Don't let the regulations get you down.
That's what I'm saying. Hey, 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 you want to come hunting with me? It'd be real neighborly of you.
Hell, why not?
All right then, up here with you.
Mm, to będziemy sobie dzisiaj strzelać.
I got just the thing. Let's raise some hell, neighbor.
Oh, I'm in.
I'll introduce you to one of my all-time favorite pastimes.
Trochę zwolni, bo ja tak nie umiem z takim szybkim gościem iść.
<laughs> You're gonna love this. Okay, you see them three big satellite dishes?
Co? Dobra, widzisz?
A decent shot, and they'll go down easier than a whore's drawers.
You're a real pillar of the community.
Ta.
Yeah, that's it. Give 'em hell.
Gdzie tu jeszcze jest?
Shoot another one.
Czy tu jest jakaś?
Ta.
<laughs> No more reality T V for you, Missus Gilbert.
I gdzie to jest jeszcze jakaś satelita?
Okay, one more for the road.
Tam.
Boom! <laughs> Didn't I tell you this would be more fun than a barrel full of pussies?
No.
Ooh, you're a classy date, Cletus.
<laughs> Randka.
No denying.
<laughs> Now drive us up to that abandoned motel. I got an even better idea.
Dobra. Jedź do motelu. Czyli do hotelu po polsku. Tak można powiedzieć. Trevor.
So, what now?
We're gonna try our luck on something less stationary.
Ooh, liberals?
Nothing as slippery as that. You'll see. Ain't she a beauty? Drives like a dream.
You've got way too much time on your hands.
Nah, this is just a bit of foolery. I've been busier than hell with the real hunting. The money in wild organic meat these days, you wouldn't believe. If you wreck my buggy, Trevor.
Jesteśmy przy motelu. Jakby co się nie dziwcie, że ja się nie odzywam, bo nie mam co mówić.
Here we are.
Chyba nie wiem, czemu tam był in, w innym miejscu checkpoint.
I bet you never shut out the tires on a car before.
Pewnie już, no już część samochody w opony.
Oh, you'd be surprised.
Dobra.
Well, let's see what you got then.
Ain't you gonna shoot anything, Cletus?
To co?
Nah, I do this all the time, and I want to see how you deal with the moving target.
Może tej babce w łeb, co?
Jesus, hey, was right about you.
No, gdzie ty jesteś w ogóle tu?
This is perfect right here. Pick a car and shoot a tire. Good plain old-fashioned fun.
Poczekajcie, ja muszę zlokalizować najpierw jakiś samochód. O, jadą.
Hellfire! Go for the tires, not the car.
Ajejej, prawie. O, o.
Christ alive!
Ojej. To jest naprawdę świetna zabawa, no. Nie da się trafić w te oponki.
Don't be shy, tires don't feel no pain. Nice! Go on, one more, just for the hell of it.
Ładnie, dawaj jeszcze raz. Tak dla jaj. A gdzie to jakiś samochód w ogóle jedzie? Ja nie widzę. O, jadą.
Seen that before. Pop the tires is much more fun. You're no redneck.
Kurczę, nie da, nie da się trafić w oponki.
That's it, beauty. And again, Trevor. What?
No co, strzelam w opony.
I never knew you were such an agitator, Cletus.
All these damn tourists coming out here to gawp at rednecks. Give 'em what they want, I say. Looks like maybe you could use some more practice. Right, let's change it up. Come on, follow me.
No to co innego, tak? Kurczę, czemu ty idziesz tak szybko? Powoli.
Just two fellers killing time in small town America.
Okej.
Don't get much better than this, does it?
Ameryka. Oj.
The two most popular guys in town.
Am I glad I ran into you?
Wejdźmy sobie tak, o.
Ain't nowhere near this fun being antisocial on your own.
Whatever cranks your tractor, I say. What's up next on the hillbilly anarchist agenda?
Ever shot anything with a face? Actually, let me ask it again. Ever shot anything with a face on four legs?
Now, Cletus, it's important you realize I'm a man plagued by vicious rumors.
Fine. Let's head for the roof. I seen some coyotes hanging around down by the road. Reckon it would be real neighborly of us to get rid of a couple.
And we are nothing if not neighborly.
To idziemy kojoty zabić. No idź.
No harm done.
Idź. Ja nie mam czasu. Nie idzie go uderzyć.
You big lunk. We'll get a better shot from up here.
Tu na dach. Co, e, snajpereczka. I co? Kojoty, tak? Czy my mamy jakichś kojotów? Yy, a nie, tam jeszcze idzie. Dobra, to jeszcze nie musimy chyba strzelać tu.
All right, I see 'em. Looks like we got two packs of coyotes down there. Take a few of them out and the rest should scatter.
Dwa stada kojotów. Już tu. Yy, tu.
Ha! Sing to me now, song dog, and another.
Jeden. Kurde, w tym, tej ciemności to nic nie widać. Czy tu coś jest? Nie widzę nic. Czekajcie, tam coś miał, miał być. Czekajcie.
Damn varmints always getting at the trash and chicken. Worst thing about the Alamo Sea, coyotes.
Tu coś na tym skrzyżowaniu coś jest.
I don't know. I can think of a couple.
Trevor, we was just getting to the good bit.
No co jestem przecież? Zalo. Dobra, tu coś jest. Tu. Widzę.
Dropped it like a bad habit. I think you got one more in you, Trevor.
Co chyba poleci? Tak. Do widzenia.
That should do Nicely done.
Co?
I reckon you should tag along next time I go hunting out at Paleto Bay.
Niezła robota.
I'll show you how to bag an elk.
Paleto Bay.
Don't aim at something you ain't prepared to kill.
<laughs> Szkoda, że nie można w niego. Dwa na jeden. Pyk, pyk. Nie, no ja nie, błędny. Błędny sygnał. Dobra. Kontynuuj. Zezwól na poruszanie się w trakcie sterowania może zostać w sekcji kontroli będą ustawień i możliwość poruszania się w trakcie sterowania przez lunetę. No i co? O.
I have three speeds.
Witaj, przystojniaku, jeśli moje źródła...
On, off, and don't push your luck.
Jeżeli źródła... Czekajcie, przeczytamy się to znowu od Mate, z jakiś mail. Witaj, przystojniaku, jeśli...
Look who it is. Larry Tupper.
Jeśli może się nie mylą, to tę podporę społeczeństwa widziano w starej stodole, gdzie ukryta, ukrywa się z grupą przy, przyjaciół. Jest handlarzem mety z bogatą przeszłością, pełną przemocy, więc jakoś się dogadacie. Larry Trup. Ostatnio widziano orzesz ty. A to kolejna misja od Mate. I teraz musimy znaleźć to. Może dzisiaj już tego nie zrobimy. To znowu poszukam sobie w internecie, ale czekajcie. E, tutaj pod społeczeństwo widziano w starej stodole, gdzie ukrywa się i paru przyjaciół. I kaj to jest? Uuu, żeż ty, dobra. Ja sobie znowu ogarnę to. Kolejny raz. Sobie poza odcinkiem na internecie, gdzie to dokładnie ta stodoła jest i będziemy, z-, zrobimy to w kolejnym odcinku znowu na, może, nie wiem, zobaczymy. Musimy ogarnąć po prostu, kaj to kolejna osoba poszukiwana jest od nas i tyle. To znowu dzisiaj na tyle. Dzisiaj tak może krótko odcinek, nie wiem jak mi wyjdzie w montażu. Wybierzcie sobie jakieś odcinki, które teraz jeszcze wyświetlą wam się na ekranie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.